I oczywiście strona Telegram, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Ej, od paru tygodni nie było odcinków, bo nie chciało mi się nagrywać, ale mamy 7000 puch, a kiedy ostatnio nagrywaliśmy, to my byliśmy tutaj gdzieś. Więc teraz z nami jest znowu Olek.
Słuchajcie, mnie tu nie ma.
Jesteś tu. Przy okazji w ogóle powiem, jaki zadymiarz dropłem.
Mnie nie ma.
Dropłem Mortisa, Bibi dropłem. No i widzicie, ile się pozmieniało na moim koncie.
A mnie tu nie ma.
Tak, oczywiście Mortis ma 2T, potem będziemy nim grać, ale najpierw gramy moją ukochaną Bibi. No i dawaj.
W życiu.
No dawaj.
Wpadajcie na Olek Przybyło.
Tak, wpadajcie, wpadajcie.
Dajcie. Najlepszy kanał.
No akurat nie najlepszy.
Już niedługo na moim kanale się będą pojawiać odcinki z legendarnym, więc wpadajcie. I oczywiście wpadajcie również na mój kanał, bo trwa konkurs na niespodziankę.
Właśnie, zapomniałam powiedzieć, wpadajcie ty. Ta i wpadajcie też na legendarny.pl, bo i zostawcie tu łapa, suba i u nich też. No i to tak tyle z ogłoszeń parafialnych.
Tylko do mi partnerkę.
XD.
Ja będę pilnować działka.
Okej, to my pilnujemy środku. Środek jest nasz. Jak ktoś tu wejdzie, to jesteśmy debilami wszyscy.
Sandy. A, jak zabiłem Sandy.
Ej, uważaj, bo Tara będzie miała soczek. Będzie źle.
Nie bój się jej.
Nie ma właśnie się czego bać, bo ona jest słaba.
No i
Ej, weź te Power Cube, weź je, bo ktoś ci je zabierze. Zostaw soczek, zostaw sok. Ja go wezmę. No zostaw go! No zostaw go!
Ja go chcę.
No zostaw go!
Ja go chcę.
Zostawię go.
No, dobra. Ej, nie lubię cię.
A to sy...
No właśnie.
Dobra, atakuj lepiej ich. <laughs> Jakie to było głupie. Najlepsza gra ever. No i tak się gra Bibi i teraz będziemy grali Mortisem.
Ej, kto jest dobry z Mortisem?
Ten tu Mortis.
Dobra, ty masz na małą odległość, a ja wezmę kogoś na wielką.
No właśnie, o to mi chodziło. No może sobie weź na przykład, nie wiem, Nitę.
Przerwę.
Ale najpierw, ludzie, po 5 minutach, kiedy ja dropłem Mortisa, to Olek też dropnął.
Ludziska, wpadajcie też na mój kanał, bo będzie fajna nagroda.
No właśnie, i u mnie też jest konkurs, to od razu mówię, co musisz zrobić?
Na mój konkursie.
Musisz wejść, najpierw musisz wejść do tego klubu, Olek i Olgierd. Musisz zasuwać kanał, dać łapkę.
Może nie tylko dwa dni dwóch nowych ludzi, ale szybko wejdą XD.
I jak chociaż dwóch ludzi wejdzie, ktoś z nich wybiorę, bo musi dać tu łapę, suba i wejść do klubu, to ja wtedy ogłoszę zwycięzcę.
A w ogóle słuchaj, u mnie będzie coś innego.
Wymagane puchary to jest tylko 1200, więc to nic wielkiego.
Słuchajcie, u mnie będzie coś innego, ale to nie powiem wam teraz, bo powiem to na moim kanale, ale naprawdę do wygrania jest bardzo, bardzo fajna rzecz.
Okej, a może gdyby się ruszałeś, no bo jest problem z nimi, tak?
No tak, gdybyś ty wiedział, że mi się ładuje coś.
Aha, ci się tak długo ładuje?
Moje!
Uciekaj!
Zabiję!
Ej, chodź tu, pomóż mi, bo wiesz, ile zadaje Mortis.
Wiem, kleję kody w życiu.
Muszę, bo tam jest Daryl.
I do niego.
Nie, uważaj! O, ale Penny dostało od Franka. Ja wiem, gdzie jest Daryl.
Ja idę się nabić. Ja idę nabić.
Tam jest Daryl w tych krzakach, uważaj. No, mówiłem. No i kto miał tu rację? O nie! Uważaj, bo nas nawala działko, dokładnie mnie. Ale to też ty. Mam tu Power Cube'a. Wiesz, ile Mortis zadaje, to fajnie, gdyby tu przyszłeś mi. Bo wiesz, ile Mortis zadaje, takie hobby wcale.
<laughs>
Ej, ale to jest... O, mam soczek.
Ja chcę!
Możesz się odrodzić.
Tym razem ja biorę.
Nie, ty nie będziesz brał soku mojego. Ultuj? Ale słabo.
Sam masz słowo.
No, chodzi mi, ale słabo. A ty, a co się odzywasz?
Haha, loser.
Ta, ty też przegrałeś. Ale 7 pucharków fresh na moje konto.
No, do mnie też. Nowy zadymiarz.
Serio? No nie masz go.
Zaraz ci go pokażę.
Ja cię... Już się boję, kogo ty weźmiesz. Ludzie, kim by tu zagrać? To jest najbliższej ranki. Najwięcej, najmniej pucharków, najbliżej kolejnej ranki jest Mortis. To weźmiemy tego Mortisa.
Kogo wziąłem?
Kolta.
Kogo wziąłem?
Kolta.
Mojego narzeczonego.
<laughs> Bo...
Lubisz Colta? Lubisz Colta?
Nie.
Szkoda. Bo gdybyś powiedział tak, to by było fajnie.
Czemu, bo by powiedziałeś, to się z nim ożeń?
Nie.
Tak. Uważaj! Papa! <laughs> To było dziwne. To było takie XD.
Pan narzeczone.
Ta akurat za niedługo będę...
Ej, a kochasz M?
Co?
Kochasz M?
Nie.
Kochasz M?
Nie lubię. Nie za bardzo. Znaczy fajne jest, coś tam ma, ale nie jest fajna aż tak.
Ja. Tak!
Aż Niluka Ksiuzik!
Gdybyś mi teraz pomóc.
No ej, no Olek!
No.
To wszystko przez ciebie, bo ty nie łazisz. No i teraz już po nas. Po nas. No po nas. Domówiłaby.
No i...
Ale trzecie miejsce.
Tak, to teraz.
Okej, nie, bo ja chcę... Ludzie otworzyli dzisiaj megaboxa i nic nie dropło.
Minus 3 puchary.
Ile?
Minus 3.
Ja mam dodać 3.
Ja mam minus. A czekaj, no ja sobie coś zrobię. Ej, wybierz ino zadymiarza jakiegoś.
No mam Bibi.
Ale wejdź na wybieraj zadymiarza, bo chcesz to zobaczyć. Tak.
No co?
Jesteś?
No.
Nie, dalej to nie widzę. No, jak to zrobić?
A jest u nas nowa gierka, a zgaduj co? World War Heroes wiem jak się mam nowy nóż i nowe granaty. I ja wiem jak zrobić co innego bohatera, żeby mieć.
Ja też wiem! Brawo!
No ale to jest proste, nie?
No.
Będzie też nowa gierka, World War Heroes.
Elfa!
Ej,
Elfa!
mam soczek.
Tak. A następnym razem ja też ci nie mam sok.
No co, po prostu jestem szybszy, musisz walczyć swoje.
Następnym razem ci już nie mam sok.
No musisz dać, bo jestem dobry w soczkowni. Lubię robić soczki. Uważaj, bo Rico ma ulta, będzie problem z nim potem.
No i... O, soczek.
Dawaj mi go. No mój! Bo... No ej, no to ja już z tobą nie gram.
No to ty też musisz
Do widzenia.
Miałem.
No i dobrze ci tak.
A gdy ty wiesz, tak ci tak powiem.
O, ciekawe ja kiedy ginę, bo ty na razie cały czas giniesz.
Ha, ha.
Radź se sam.
Palce nie boję. Ja mam...
Radź se sam.
Będziesz... Powiedz coś.
Ultuj!
Ulta.
No ultuj na nią, no ej, no Olek!
No to próbowałem. Co ja miałem zrobić?
Grać nie umie.
Wziąć się do głowy? Znowu minus 3 puchary. Czy ty właśnie to wiesz?
Co?
Nie muszę plajsterek.
Nie. A chcesz?
Nie wiem. Jest obojętne.
No to będzie plajster.
Ha. To prawda.
Ej, dawaj bierzemy obydwaj Mortisa. Na pierwszym Star Power, na pierwszym Star Power, na drugim.
Ja nie zdążyłem. Ja wziąłem Colta. To przypadek.
Ale o nie, znowu dam duo, nienawidzę tego duo.
Jakie duo jest najlepsze? Zostaw duo. Ja gram z Leonem.
A ja gram z Menelem drugim.
A to jest to, że ostatnio mnie zamordował Johnny Jackson.
Ej, ja tu jestem, cześć, to ja. Mój, zostaw go, gdzie twoje maniery?
Zrobić?
Mój nie ma manierów, wiesz?
To sobie zginąłem.
No nie przeze mnie, to przez mojego koleżki.
A nie, ja sobie... Nie, dobra. Ja wygrałem przez miecza. No i cały na świecie jest pewna.
Let's do this. Ej, bierz szelkę, dawaj, plajsterka bierzemy.
Nie. Ja wezmę kogoś fajnego. Bula. Bula wezmę.
Bulowidło? O nie, bulowidło.
No. Małe starcie masz.
Chyba.
Jakie ma niewielkie starcie u ciebie?
Ja już wygrałem.
Ej, daję opuść. Chciałem opuścić. Kogo wziąłeś?
Menele.
Powiem ci jedno, że kogoś dobrego.
Ej, znowu zapomniałem dać.
Nie zabijaj bota jeden, bo to jest mój.
Zamyśliło. Jak ty zabijesz bota 2, to ja ci zabiję bota 1.
I czemu ty nie grasz?
Gram.
Ale nie ze mną. Dobra ludzie, więc gramy pęki, bo dopóki Olek nie przyjdzie, no to gramy samemu.
Co? A jak to nie gram z tobą?
No, wywaliło cię.
Ej! Ja mam 16 parkiubów.
Super, a ja miałam 20 i co?
A nie, naprawdę, zdziwicie to, ale miałem 50 firecube'ów.
No ciekawe na pewno. Mhm.
Kochasz Leona Kameleona? Napiszcie hashtag Leon Kameleon.
Nie, nie piszcie, bo to jest do dupy.
No właśnie, to jest
Piszcie najlepsza Bibi.
najgorsza wizja.
Najlepsza, bo Olek uważa, że Bibi jest do dupy, więc no.
A ojciec uważa, że Spike jest znów.
Akurat Spike'a to ja lubię, więc nie okłamuj widzów.
Tak, on tak sądzi.
Ja sądziłem, ale już nie.
Nie wywaliło!
Fajnie.
Zaproś.
Zobaczę tylko, jakie są fajne kluby.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, daj. A ja ci powiem muzyczkę.
No nie próbuj.
Czekaj.
No nie twórz tego.
Ja nie wiem już. Dobra. Nie, ta mała smródka.
On mówi, że... Widzicie, patrzcie na to, on mówi... Uuu, ale fajne.
Mała smródka.
Ej, ja sobie dam nowy język, ja sobie dam język chyba rosyjski, jak tu będzie. Nie ma ruskiego.
Liska.
Piszcie hashtag najlepsza Bibi, no to przypnę serce.
Nie, nie, nie piszcie nic takiego, że Bibi najgorsza jest.
Piszcie, piszcie, bo powiem, żeby ci nie... Okej, to nie wpadajcie na Olka kanał. Nie wpadajcie. Okej, więc zakończamy ten odcinek tak samo jak zawsze, czyli obrażalskim Olkiem. Pa, pa.